Mam 41 lat. A to są rzeczy, które robię dla swojej skóry, a przez które Maciek twierdzi, że jestem pojebana. Zmieniam codziennie poszewki na poduszkę. Serio, codziennie. I to muszą być bardzo konkretne poszewki, bo z białego jedwabiu. I nie wolno pod żadnym pozorem ich dotykać. Jeśli Maciek, bo najczęściej robi to Maciek, przypadkiem dotknie mojej poduszki,
Co? Przypadkiem.
muszę przebrać poduszkę jeszcze raz. Zawsze zabieram na każdy wyjazd swoją poduszkę i swoje poszewki, niezależnie czy jadę na jeden dzień, czy na miesiąc. Moja poduszka jest wyprofilowana tak, żeby minimalizować ryzyko powstawania zmarszczek. Poszewek musi być oczywiście odliczona odpowiednia ilość plus jedna, dwie dodatkowe, gdyby Maciek przypadkiem dotknął mojej poduszki.
A kto powiedział, że to przypadek?
Od ponad 7 lat regularnie używam masek LED. Mówiąc regularnie, mam na myśli regularnie, a nie wtedy, kiedy mi się przypomni albo jest mi wygodnie. I nie, godzina 5 rano, kiedy kładę się spać po imprezie, nie jest absolutnie żadnym wytłumaczeniem na to, żeby nie użyć maski LED. Nie pozwalam dotykać swojej twarzy. Tak, Maćkowi też. Wyjątkiem są dermatolog i kosmetolog. 25 roku życia regularnie suplementuję się pod kątem włosów, skóry i paznokci. I tutaj również regularnie jest słowem klucz. Do tego tych suplementów jest dosyć sporo. Kiedy wyjeżdżam gdzieś, oczywiście moje suplementy jadą ze mną i wtedy jadę z taką wielką apteczką. A ty? Co na tyle dziwnego robisz dla swojej skóry, że mówią o tobie, że jesteś po...